No kochani, będę robił naleśniki. Szykuję mleko. O. Wlewam mleko, tak, ja wiem, z pół litra do tego pojemnika. Ok. Wbijamy dwa jajka. Ja to robię zawsze tak. O, kładę sobie tu te skorupki. Dwa jajka. Resztę jajek położymy sobie gdzieś tutaj. E, troszeczkę cukru. Musimy sypać. Nie za dużo. No starczy do smaku. Mąka. To będzie mało. O, ubrudziłem się trochę. Może być mało. Mm. Tak, to położymy. E, na chwilę. Mamy zapas. Tego nie braknie. To, to kluski są z rosołu. Położymy sobie tutaj. Potrzebny nam jeszcze olej. Trochę oleju wlewam. Mhm. Żeby się nie przypalało. Dodamy jeszcze mąki. Holender. Nóż by się przydał. Wszystko zaczepiane. Że... Mhm. Za dużo tej mąki, ale jeszcze troszkę. O, zobaczymy, jak będzie wyglądało. Teraz będzie mikser. O, jest taki wyciągany. To jest stary mikser sześciobiegowy. Musimy dobrze ustawić. My popatrzmy, bo to tutaj są inaczej, inaczej te poukładane. No jest. Widzicie? I teraz miksujemy. O, patrzcie, jeden bieg. Widzicie, ile biegów?
Trzeba ładnie zmiksować. Śpieszę się, bo do roboty zaraz. A chcę zrobić szybko. Ach, klapy. Jeszcze, jeszcze trzeba dodać mąki. Trochę naciapałem, holendra jasna, ale co to za robota, jak się nie ciapie? Nie uciapie. No zaraz zrobimy. Teraz powinno być. O, o, się rozciąłem za bardzo, ale na bank nie wiem. Napierdoliłem, no. Cholera. Nie lubię, jak tak się wszystko nabrudzi. Teraz, kochani, za dużo dodałem. Będę musiał... Mm. Gęste. Tak jak na ciasto. Będę musiał troszeczkę mleka dodać, bo by zrobiło się gęste. Tak jak na bułki. No to powinno być dosyć. Zobaczymy. Widzicie? Jeszcze troszeczkę mleka. Jeszcze troszeczkę mleka. Damy. Teraz będzie akurat. O cholera. Rozciapywałem. Teraz jest dobrze. Nie za gęsty, nie za rzadki. Widzicie? Jakiś to zrobić naleśniki, problem wielki. Jak się chce, to wszystko się zrobi, kochani. I to najgorzej, jak się nic nie chce. O, już to mam gotowe. To tu. To to. Uff, widzicie? Widzicie, jak szybko się robi? Ekspresowo.
O, widzicie? To jak szybko? O, już zrobione. Teraz to wszystko trzeba z-, poumywać. O, się mi się trochę to zabrudziło. O, dobra. To pochowamy mąkę do szafki. O. Y, mleko to przyda się do naleśników. Widzicie? Tu mam takie wiaderko. Tu wiaderko. O. No i mamy, kochani, przyszykowane już do smażenia. Teraz zrobimy tak. To zabierzemy, wyciągniemy patelnię. Dodamy oleju. Nie za dużo. Trochę. O. To bierzemy tutaj. No, przepalamy. Pali się ogień. Stawiamy patelnię. Widzicie, stawiamy patelnię i będziemy smażyć. O. Już zaczyna skwierczeć. Gdzie? Podara skwierczeć zaczyna. Mamy taką specjalną łyżkę do tego, do nalewania. O, widzicie? Już zaczyna skwierczeć. Ale jeszcze chwilę, niech sobie poskwierczy. No to mam do, do nalewania specjalną taką łyżkę, żeby się nie rozciapywało. O. I zaraz będziemy resztę robić. O, pod-, podchodzimy bliżej. A tak sobie robimy. Hop. No i teraz musimy to rozprowadzić. Ja to zaraz, zawsze, kochanie, robię po swojemu. No i szykuję talerz. Przepiękny, duży talerz. A co? No naleśniki, kochani. Tu talerz ma taki ładny.
Do tego wszystkiego mam tu taki dżemik. Ten dżem jest e, z, z malin, moich malin. O. A tam będzie lepiej widać, bo moi przyjaciele strasznie mówią, że o, nic nam nie pokazujesz, jak robisz te naleśniki. No to postaram się, kochani, pokazać wam, jak smażę te naleśniki. Jak robię naleśniki? Mamy czas jeszcze, no, no to wam pokażę. O, siadnę sobie blisko kuchni. No i rusza się ładnie. O, się smaży. Ja nazywam się Heniek Bryczek. Jestem menadżerem muzyki światowej Facebook A P P. Ej, from Poland, Henio Bryczek, menadżer muzyki światowej Facebook A P P. Chciałem pozdrowić wszystkie rodziny na całym świecie. Życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia i słodyczy jako ja. I'm from Poland, Henio Bryczek, menadżer muzyki światowej wam życzy szczęścia, zdrowia i radości na długie lata życia. To, co tutaj robię, co widzicie, to przed chwilą robiłem ciasto na naleśniki. Dodałem dwa jajka, trzy czwarte litra mleka, olej, cukier, mąkę. I to wszystko miksowałem, jak zdążyliście zauważyć. No. Miksowałem. Ja bym to przewrócił, tylko nie przewrócę, bo będzie mały problem. Zobaczymy tak. Mam tu taką łyżeczkę fajną do przewracania. Hop. I już widzicie? Taki ładny kolor, złocisty. Chciałem pozdrowić Szej, yy, Prince Mohammed Solman. Chciałem pozdrowić także Prince Mohammed Rashid, Zjednoczone Emiraty Arabskie w Dubaju. Pozdrowić telewizję Lovers Dubai. Pozdrowić, pozdrowić Królestwo Arabii Saudyjskiej. Salam alaikum, inshallah, please.
E, Wideos, kuchnia, smażenie naleśników. Teraz mamy godzinę dwunastą siedem. Co? Dwunasta siedem? No, może przyspieszyłem. Te zegarki całkiem do kitu są. Dwunasta, pierwsza powinna być, była dwunasta. Pierwsza była. Mm. No tak, dobry czas. Teraz ładnie sobie wyłożymy. Hop, taki ładny. Piękny. Teraz następne będziemy nalewać. Hop. O, hop. I tak samo jak tamten będziemy rozprowadzać. O, i już gotowe. To zaś, kochani, co już zrobiliśmy, to dodaję do tego dżemu malinowego. O, dżemik. Nie za dużo. Rozprowadzamy je po naleśniku cienką warstwą. A. Super. I to skręcamy. Tak. Proszę. I już mamy gotowe roleczkę do jedzenia. Ale kochani, zamiast tego jeszcze jedzenia, co tutaj zrobiliśmy naleśnika, zrobimy taką masę do polewy tego. To do, do tej polewy będzie śmietana, no i cukier. Zrobimy to taką maseczkę, ciap, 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 ciap. I później to z tym słodkim polewamy. I jest przepyszne. Szybko się piecze. Dobrze, bardzo ładnie. Tu musi tam, to ciasto musi zażółknąć, żeby można było później przewrócić. Ale ja robię to szybciutko, fajnie, pięknie. To szybko się ładnie piecze. O, widzicie? Jaki ładny kolor. Ja to energicznie. Chcę zdążyć, bo do pracy się śpieszę na drugą. Także chcę sobie nasmażyć, może do pracy sobie wezmę. Nie wiem. E, raczej ja do pracy nie biorę, tylko zazwyczaj w domu jem, w pracy już nie. Ja idę do pracy pracować, a nie najeść się i później zdychać. Ja patelnię też mu umiem prze przewracać, ale No. To już mamy tutaj, to mamy tutaj. No i czekamy na naleśniczki. Pluszki lizać. Ja robię przepyszne naleśniki, kochani. Takie jak mnie rodzice nauczyli, a raczej rodzice mnie nie uczyli, tylko sam jestem samouk. Sam się uczę, sam robię. Już. Już, ale szybciutki jest, prawda? Następnego nakładamy. Hop. Jeszcze jedną rzeczkę. Hop, to mam tak specjalne. Hop. O, dobrze. Rozprowadzamy. Przez to, kochani, dawaliśmy do masy naleśnikowej olej, żeby nie przypalały się naleśniki. No, mamy tu już następnego i już jedziemy. O, no. Nakładamy. To jest e, dżemik robiony z moich malin uhodowanych. Przepyszny będzie. Mm. Jeszcze będę miał na jednego. Owijamy. Pękło. To nic. O. Już mamy dwa. Ale pychotka będzie. Można samą śmietanę polać i zjeść. O, piętnaście po pierwszej. Nie może być. Myślę, że, myślę, że, że się wyrobimy. Coś mi ręka boli, dziś źle spałem, przydusiłem sobie czy co. No to tyle, nasmażymy sobie trzy naleśniki. I powinno starczyć, a to resztę schowam sobie mm, do lodówki, czy tutaj zostawię. Raczej do lodówki, za bliski są, albo jak. Taki ładny, elegancki. To się już dopiecze. To już stawiamy sobie tutaj. No to przewiniemy. Przyspieszę się tak na jednej nodze. Na siebie tylko założę bluzę, serdaki, skutera i ruda do pracy. O, ciężko, naprawdę ciężko, bo chcę po prostu zrobić to szybko. Może tu zostawię sobie na boku, przykryję. No. Mam tu taką Zakrywkę. Powinno starczyć. O. I tutaj sobie będziemy na wieczór, jak przyjdę z pracy, sobie znowu usmażę. O, gotowe. Gotowe. Zamykamy żar. Chowamy. Tutaj chowamy. O, to jeszcze zdążymy przełożyć. I kochani, tak właśnie to wygląda. Aha. No. Mm. A może jak zdążę, to wam pokażę, jak robię tę ma nalewkę do jedzenia. Ale nie, raczej wystarczy tylko tyle. Zjeść obiad. Mm, to mój właśnie obiad. Yy, naleśniki. Lubię wszystkie robić różne rzeczy, ale naleśniki z dżemem z malin. Proszę zobaczcie, jaki ja spryciarz.